Witam was ponownie ze strony Halavander i kontynuujemy rozgrywkę Brothers. Czemu mi padnie odpowiada? Okej, już działa. Dziwna sprawa. Okej, idziemy za trollem, który jest naszym pomocnikiem. Oczywiście ja za bardzo nie ufam mu. Nie wiem dlaczego, może to bardziej rasizm się <laughs> przedstawia z mojej strony, ale on jest pomocny bardzo. Płakał, z jakiegoś powodu nie wiadomo dlaczego płakał. Może jego owieczki? <gasps> Ojej, przepraszam. Puściłem brata jednego. To zginąłem, pamiętam, że jednego brata niechcący właśnie puściłem. Nie! Kurczę! Bez sens! Myślałem, że teraz się wespnie, jak puszczę. Niestety, nie udało się. Dawaj, trollu! Dziwna sprawa, głupota trochę, bo myślałem, że był na płaskim terenie. Czemu się nie wspinał? Czemu nie? W sumie nie bardzo rozumiem. Okej, mówi się, że muzyka jest bardzo ładna i to też się przychylam do tej decyzji. Opinii raczej. No i wchodzi, no właśnie. O, pff. Okej, dalej będziesz miała przerzucić, tak? Rozumiem. Cienie po prostu tutaj świetnie też grają. Czemu nam pomaga ten troll? Czemu? Jaki on... Oj, przepraszam bardzo. Jaki on ma w tym interes? Dobra, młodszy pójdzie pierwszy. Albo starszy. W sumie ten, ten taki styl, taki, że nic bohaterowie nie mówią. W postaci, że... Uuu, sam skoczył nieźle. W postaci, że mówią, no, w sumie takimi śmiesznymi słówkami, takimi wymyślonym językiem. To jest taki styl... No, Simsów, Black and White. Okej, czy tro trzeba trochę poczekać, zanim... Jak, zanim się wespnie. Wspinaj się, no masz puste pole. Ej, no i... Ej, no i... Ej, ej! Przepraszam, przepraszam. Okej, troll nadal nam pomaga. Czemu? Rozumiem, że to jest fragment, który naprawdę wymaga tego trolla. Wow, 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 spokojnie, trollu. Na górę? Dokąd teraz? Nie jest nas. O kurwa, co to było?
On cały czas idzie. Dlaczego? Co, jaki on ma w tym interes? Okej. Powiemy, że młodszy brat boi się wody. Okej, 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 jesteśmy na brzegu. Tędy. No trochę zostanie z tyłu, no już nie ma możliwości przejścia. Okej, już chyba, że jeszcze nam pomoże później. Tak czy inaczej. Nie ufałem mu za bardzo, niestety nie wiem czemu. Tak czy inaczej idziemy dalej. Jesteśmy w jaskini jakiejś. Ale pokazał nam dość ciekawą drogę, żeby pójść. A brat starszy nie przejdzie. Okej. Ławka, na której nie usiądziemy, no po co? Wow, dość ponury się klimat zrobił. Okej, wow, dobrze zareagowałem. W sumie nie wiedziałem, czy dobrze robię, że tutaj puszczając się. Okej, fajnie, że nie trzeba klikać tego przycisku akcji do skakania, do wspinania się. Kurde, naprawdę trudno się skoncentrować na dwóch, gra, dwóch postaciach, skoro się gra w jedną osobę. Co tutaj robić? On tu wchodzi. Okej, zapis mieliśmy. Tu nic nie ma, na górze coś musi być. Przejście? Normalne przejście? Okej. Mamy to przenieść w dwie osoby. Jak? Nie tędy, nie tędy, nie, tędy nie damy rady. Tędy? Tędy, no tędy, nie inaczej, tak. Uwaga, to jest kręt lekki. Uwaga, obrót i idziemy dalej. Kamera ładnie pracuje bardzo. Tu będziemy musieli tutaj zawrócić dopiero na tym kącie. Okej, wchodząc w tę lukę i świetnie.
Okej, zawracając dalej, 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 damy rady. Spokojnie nawrócimy, spokojnie. Tutaj? A ja mam tutaj włożyć? Tak, mam zablokować tutaj szynę, żeby... Okej, łapię. Żeby można było przejść. Okej. O, w sumie proste. Trochę takie limbo w trzy D. Tak naprawdę. No trochę limbo nie było w trzy D? W sumie było. Ale w dwie postacie. O, a, w jedną stronę. Okej, a teraz w drugą. Obrocik. Ty, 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 pyk. I drugi mostek. Okej, to było dość proste. Wystarczyło się obrócić i po prostu wcisnąć, no. Ciekawe, czy w końcu znajdą te lekarstwo dla ojca. Okej. Co czasem, jak widzicie taką pękniętą... O, wow, wow. Taką pękniętą szczelinę w skale, to wydaje mi się, że zaraz pęknie i po prostu i spadnie się. Ale nie, tu nie ma aż takich wydziwnień, najwyraźniej. Okej, tutaj starszy brat podrzuca młodszego, ale nie widzę liny. Nie, nie ma możliwości. Będziemy musieli tutaj... Nie, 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 górą, górą, tędy. Okej, rozumiem, trzymam to, żeby brat się mógł wdrapać tędy. Okej, idziemy dalej. <laughs> Spoko, rozumiem, fajnie. Tam trole są, pracują. Widzicie na dole? Tam po lewej? Są trole, pracują. To jeszcze, że będzie ryba potrzebna. Okej. Nie można, nie można wziąć ryb, niestety, niestety nie można wziąć ryb. Tak inaczej, wejdźmy na górę. Wow, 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 wow. Kurczę, znowu się pomyliły postacie. Która z która, który, gałka, która gałka, gałka, to która postać. Ponownie. Ciężkie, ciężko jest tutaj sterować. Nie wierzycie? Spróbujecie. Spróbujcie.
Okej, to znowu ten sam mechanizm, żeby go popchnąć do przodu. Nie mogę ten sam łańcuch. Okej. Myślałem, że będę musiał skakać. <laughs> Albo coś źle zrobiłem, ale dzięki Bogu nie. Jak już opanować tę grę, to nieźle, nie, nie, nieźle, bo to po prostu... Zaraz, co tu jest? A, okej, łapię. Okej, następne przejście. Faktycznie kooperacja braci tu jest maksymalna, naprawdę. Trzeba bardziej starać, żeby... Okej. Naprawdę się dziwię, że to nie jest gra dla dwóch osób. Wow, naprawdę, <laughs> mega, fajnie to zrobiłem. Kopalnia trolli. Nie spodziewałem się zobaczyć tego, czegoś takiego w tej grze. Wracaj, ty, wracaj! Dziwna sprawa, co to jest za maszyna? Machineria po prostu, co za maszyna jest? Okej, co mam tu zrobić? Przeskoczymy? Nie, okej, łapię. Łap. I okej, świetna sprawa. Okej, jesteśmy razem. Wow, naprawdę <laughs> ciekawie to wymyślili. Koordynacja ręka, oko, to coś... Swoją drogą nie rozumiem, dlaczego w... nie nagrywa mi się to... Nie ma możliwości. Nie wiem, czy nagrywa mi się to z dwoma paskami po dwóch stronach. Nie mam żadnego pojęcia. Trudno, no trzeba to będzie znieść. Czy musi, musi to znieść.
Okej, chyba wychodzimy już z kopalni. So, przejdźmy prawy na prawo, a lewy na lewo. I idziemy. Prince of Persia prawie. Idź, młody. Okej, tędy. Ławka znowu, żeby usiąść. Ale co dalej? Tu jest jakaś siatka, więc może... A, tu jest dalej ten, łańcuchy. Hop! W prawo. I tam będzie łań... jeden łańcuch, no po prostu kółeczko, które możemy złapać. Przepraszam bardzo, że to mało komentuję jakoś konkretnie, ale... Jestem naprawdę skupiony. Okej, wow. Okej, obaj naraz. Łapcie się, ej, wow, wow, chłopaki, łapcie się. Uwaga! O, czasowe? Na szybko! Okej. Dużo to roboty nie było. To kobieta jest. Może tego, to jest tego dziewczynka, którego, który płakał. To, może ono jest, albo coś. W tym rodzaju. Nie da rady. A, nie przyjdzie sam z tego, bez brata. Kości. O.
<gasps> O kurwa mać. Trzeba po cichutku przejść, ominąć kości. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Chodź, bracie. Come on, brother. We can do this together.
Nai hon. Ja.
A puścił go, nie wierzę. Cichutko, cichutko. Ale jak to nam pomoże? No nie wiem. Ale jak nam pomoże? Jak nam to pomoże? Aha, czy nijak nam to pomoże?
Ej! Maru!
A! Łapię, łapię. A ti hi hi hi. Mamy cię. Okej, to było dobre, fajnie wymyślili to. Zajebiście, zajebiście. Dobrze, to trollu cholerny. Typowy jaskiniowy troll. Hej, hej! Zaid! Jak w Mass Effectie. A, może, możemy czy nie? A, tam mam przejście, okej, z tej strony. Musimy ją przeprowadzić. Pewnie zwrócimy ją trollowi, który ją stracił.
E? A, okej. Okej. Ten, tak, tak, tędy, okej. Wow, trudne jest naprawdę. Okej, tędy. Kopałem troli, wow. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Ale uwięziliśmy jednego, więc fajna sprawa. Ciekawa gra, naprawdę, nie sądziłem, że aż tak się wciągnę w taką grę. Ledwo co mówię, w sumie <laughs> naprawdę muszę się skupiać. Jeśli chodzi o zagadki, poruszanie się i tak dalej. No, powiem fakt, żebyś sobie rękę ucięła, moja droga. Tak, to on, to jest jej kochany. O, o. Rozumiem? Tak, ja! Ty to zrób! Halo! Ho, ho, halo! Ho, ho, halo! Promocja! Okej. <laughs> Okay. Wiedziałem! Drugi, obaj bracia muszą, tak?
<laughs> Aha, dobre. <laughs> Zajebiste. Pomóż nam. Dzięki, trollu. Wow, fajne! Kopalnia trolli i jednego trolla zajebaliśmy. I pomogliśmy uratować miłość trolla. Nie sądziłem, że coś istnieje jak miłość trolla, ale udało nam się.
Bishomaro! Bishoya!
Dzięki wielkie, do zobaczenia. A, piękny krajobraz, a muzyka równie piękna. Także na razie dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.